Szanowni Państwo, serdecznie witam w Baniosze. Spotykamy się tutaj dosyć często. 2 tygodnie temu był turniej o puchar sołtysa, radnego. W tej chwili spotykamy się o puchar burmistrza. Bardzo się cieszę, że tak licznie przyjęliście zaproszenie. Cieszę się, że rozszerzyła się kategoria samorządowa. Myślę, że to taki jest przyczyna, że no, w samorządzie ten sport jednak jest ważnym elementem i samorządowcy też potrafią dać przykład. Także życzę dzisiaj dobrych rozgrywek, wspaniałych walk. Myślę, że tak jak zwykle zwyciężą najlepsi, ale myślę, że również wszyscy tutaj są zwycięzcami. Przyjęliście bardzo ładną postawę. Sport to przede wszystkim rywalizacja sportowa, ale również zabawa, radość, która niesie z uprawiania sportu. Zapowiadam również, że jest duże prawdopodobieństwo, że spotkamy się w czerwcu w szkole w Dobieszu na kolejnym turnieju, także proszę nie przerywać treningów, proszę cały czas dbać o swoją formę i do zobaczenia na kolejnych turniejach. Wszystkiego dobrego życzę.
To teraz, proszę Państwa, kilka słów organizacyjnych. Tradycyjnie większość kategorii będzie rozgrywana systemem pucharowym. Oczywiście kategoria Open do dwóch przegranych. Tradycyjnie zaczynamy turniej od tych najmłodszych, potem się rozstawi tych najstarszych. Czy są jakieś pytania? Gramy do trzech wygranych setów. Liszewski Piotr, Wośniel Konrad. Przy drugim stole Popis Jakub.
Łokieć.
Uwaga! Molewka! Molewka Pastuch! Dziewczyny! Zawołaj, Molewka i Pastuch.
Nie chcę. Ja nie chcę grać.
Wygracie mecz, tak?
Jedziemy jak jeszcze Odzwonił rodzinę, wszyscy się zlecieli, a babcia się obudziła. No, ale zadzwoniła.
Pucharowy.
Ale lewa, prawa.
Jesteśmy ze szkoły podstawowej w Dobieszu i przyjechałyśmy na zawody w ping-ponga. Trenuje nas pan Zbyszek Marchalewski oraz Artur Puk, którym bardzo dziękujemy. Mogłyśmy przyjechać, dobrze się bawić i wygrać puchary w kategorii szkół podstawowych i zajęłyśmy pierwsze i drugie miejsce. Dziękujemy.
Łobukowski Rafał, Popik Tomasz.
I tam spokój.
Ja powiem ci tylko szczerze, nie wiem, czy wyciągnąłeś wnioski, nie chciałem podchodzić, bo my...
To w ogóle inny To ostatnio wygrał turniej Open.
Może zagadałeś do niej, może wiesz.
Wygrałem 10-4 i na 10-9 wyszłem.
Hermanowski.
To ja.
Poczekaj, nie. Gdzie ten Maciek? Sobolewski Maciek, Hermanowski. Maciek! Maciek!
Sobolewski.
O Boże drogi, co to się dzieje?
Nie wiem, czy ja później zrobiłem tą rakietę.
Nie mamy, odejść stamtąd, odejść stamtąd, odejść.
Ale to nie to dlatego przegrałem. No, nie, no to lepszy Kuba.
Tak samo jak ty, tylko ty dziadostwo grałeś.
Ale to jest tak, wiesz,
O Boże, co to się dzieje z tym?
O, no pierw było 10-1.
Szału nie było.
Co? Nie było. Ale było 10-1 i później zdobyłeś 3 i...
No, no, dokładnie.
No nie ma. Ale rzuca rakietką.
Albo nie, tyle piłek.
A, no dokładnie. Tak? Działo się?
Nie, lecę. Co prawda podejrzewam, że wiesz, my wyjechaliśmy, ale podejrzewam, że rolki dopiero dojechali.
I jeść.
Świetne wyniki mają w kategorii tam 11, 12, 13 lat, tam mistrz Polski. Potem się ginąć robi.
Pan Król i pan Piwnicki. Jest pan Mroczek? Nie. Czy pan Mroczek jest?
Tutaj Klimka.
No nie no, Klimek tu.
A to tutaj Skrzypczak.
Skrzypczak. Nie, nie, poczekaj, no przecież musi grać.
No ale... A. Będziemy rozmawiały. A ja biegam, wiesz co, ale nie tak często.
Tu jest faworyt. Tu jest faworyt.
Pan Szczepek!
Pamiętaj, pamiętaj. I nie wygra.
Po raz kolejny spotykamy się w Baniosze na turnieju tenisa stołowego. Są to turnieje, które mają swoją historię i piękną tradycję. Zawsze skupiają dużą liczbę uczestników startujących. Dzisiaj startuje ponad 100 osób. Startują najmłodsi, którzy mają kilka lat, ale startują osoby już dojrzałe, które w ten sposób podnoszą swoją sprawność fizyczną. Tenis stołowy łączy nie tylko pokolenia, ale łączy również sympatyków, miłośników aktywnego spędzania wolnego czasu.
Tutaj nie gracie już nic? Pan Popis! Pan Popis i pan Gorzkowski.
W dniu dzisiejszym w trzecim turnieju tenisa stołowego o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Góra Kalwaria bierze udział 100 zawodników z powiatu piaseczyńskiego.
Zawody rozgrywane są w kategoriach: szkoła podstawowa, chłopcy i dziewczęta, szkoły gimnazjalne i ponadgimnazjalne, open kobiety, open mężczyźni i samorządowcy kobiety i mężczyźni.
Mam na imię Karol Piwnicki, jestem nauczycielem w szkole podstawowej w Czachówku. Tutaj na turnieju, na Pucharze Burmistrza jestem w zasadzie pierwszy raz. Startowałem w kategorii Open, odpadłem już, teraz walczę w kategorii samorządowców. Na razie mam pierwszy mecz wygrany. Myślę, że będzie dobrze dalej. Kolejny mecz gram z panem Sobolewskim, nauczycielem z Cendrowic. Będę walczył, a jak będzie, zobaczymy.
Łaszczyk, Malewski.
9-8? Dla ciebie, zaczynamy.
Aleś mi zrobił niespodziankę.
Ja z nim kiedyś. Ale jakie to
Umiesz grać? Jest.
8-4.
Nazywam się Iwona Szczygielska, pochodzę z Sierzchowa, z gminy Góra Kalwaria. Biorę udział w zawodach po raz trzeci. 2 tygodnie temu udało mi się wygrać o Puchar Radnego. No, tym razem niestety nie udało mi się wygrać. Biorę jeszcze udział w kategorii kobiety samorządowcy. Zawody cieszą się coraz większą popularnością. Jest coraz więcej zawodniczek, coraz lepszych i zawodników. Cieszę się, że mogłam tu po prostu być i podnosić swoje umiejętności i powspominać.
Trzecie miejsce w turnieju szkół podstawowych zajął Jakub Wosztyl. Drugie miejsce Szczepek Adrian i zwycięzcą został Grzegorz Konkol. Zapraszamy. Jeszcze dyplomy zaraz wam dam.
Pierwsze miejsce Grzesiu.
Trzecie miejsce zajęła Żaneta Łaszczyk. Drugie miejsce Urszula Kopyt i zwycięzcą została Aneta Krzyczkowska.
Ania, powinnaś być w środku jako pierwsza. Tak. Ula, zajmij te miejsca.
Mam na imię Kamila, jestem z Baniochy, chodzę do szkoły gimnazjum w Baniosze również. Na tych zawodach jestem trzeci raz. Zdobyłam wcześniej w podstawówce drugie miejsce. Mam puchar w domu. A teraz w gimnazjum niestety mi się nie udało, ale będę próbować na pewno. Może mi się uda za rok.
Nie punktujemy, się liczy piłek.
Gramy. Według początkowych ustaleń ja podaję.
Witam, mam na imię Maciej Sobolewski. Udało mi się dzisiaj wygrać turniej tenisa stołowego w kategorii samorządowców, chociaż nie ukrywam, że było <laughs> bardzo trudno, o czym świadczy ten pot i to zmęczenie. W finale zacięty pojedynek Z kolegą, nauczycielem Emilem Hancem. Wcześniej też fajne, fajne gry z kolegami, tak, bo my tutaj ten turniej traktujemy też również jako formę spotkania. Cieszę się, że dzisiaj dopisali nauczyciele wychowania fizycznego, radni miasta i gminy i ten turniej dzisiaj naprawdę fajnie wyglądał. Mecze były równe, zacięte i już sobie w tym roku powiedzieliśmy, że trenujemy i w przyszłym czas na rewanż. Dziękuję.
Turniej samorządowców kobiet wygrała pani Joanna Krawczyńska. Zapraszamy.
Chodź, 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 chodź. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Moje gratulacje.
Dziękuję. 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 No.
Po raz kolejny gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy. Drugie miejsce Emilian Hans. I zwycięzcą turnieju został Maciej Sobolewski.
Gratuluję, panie Ryszardzie.
Gratuluję, Rysiu.
Dzięki.
Gratuluję.
Dziękuję.
Kolejną półkę musisz dorobić.
Dziękuję, panie Heniu.
Dziękujemy.
Gratulacje, Maciek, jeszcze raz.
I kontynuujemy, panowie, gry.
Nazywam się Zenon Klimek, mam 49 lat. W ping-ponga gram już od 16 lat. No, jakieś wyniki osiągnąłem przez ten czas. Dużo, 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 dużo pierwszych miejsc, drugich, trzecich. W rejonie też nie gram źle. Natomiast ten dzisiejszy turniej jest tak wyrównany, że naprawdę ten, co wygrał, to miał dużo, dużo szczęścia i myślę, że nie można mówić, że jest się jakimś tam asem, tylko po prostu troszeczkę więcej szczęścia miałem dzisiaj. Myślę, że jeszcze kilka lat będę chciał pograć, bo póki mi zdrowie pozwala, a z kolegami będziemy się mierzyć. Dziękuję bardzo.
W kategorii Open. Trzecie miejsce zajął Paweł Gałecki. Zapraszamy. Drugie miejsce Kamil Borowy i zwycięzcą turnieju, już nie wiem po raz który, pan Zenon Klimek.
Kolejny.
Dziękuję. Mamy ładnie.